Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Ceku, a oto kolejny odcinek z Age of Civilizations dwa. Hmm. Dzisiaj, dzisiaj kontynuujemy jednak rozgrywkę ze współczesnej Polski. Co do serii z drugiej wojny światowej, no to jeszcze poczekam trochę, bo nie miałem czasu ogarnąć taktyki, jeżeli chodzi o tą serię, także dzisiaj na spokojnie odcinek ze współczesnej Polski. No i lecimy. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tutaj. Już wam mówię, jaki plan na dzisiaj. Jaki jest plan na dzisiaj? E, tak poza... Chociaż nie, czekajcie. Czy my tu gdzieś mamy Ukrainę? Nie, Ukrainy nie mamy nigdzie. Ukraina chyba jest nasza w ogóle, z tego co widzę, bo tu w ogóle Ukrainy nie ma. Tak, um, okej. Co, co dzisiaj? No musimy się zająć przede wszystkim rebeliantami, ogarnąć troszeczkę asymilacji, żeby tutaj jednak się nam nie buntowali. Eee, pokażę wam też e, jedną taką fajną rzecz związaną z wasalem i, i z ultimatum. Wyślemy ultimatum dla Serbii, po czym po prostu bardzo, bardzo łatwo przejmę wszystkie ziemie e, serbskie, ale nie wiem, czy uda mi się to zrobić w tym odcinku. E, ale to dobrze, to najpierw zajmijmy się rebeliantami, musimy ich tutaj ogarnąć, no bo przecież się bardzo źle zachowują, no panowie, jak to tak? E, dobra. I, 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 i tutaj, okej. To jest jedna sprawa. No w poprzednim odcinku zajęliśmy się troszeczkę Rosją, ale jeżeli chodzi o Rosję, no to jeszcze troszeczkę poczekamy. To, co, co najważniejsze dla mnie, no to przejąłem Moskwę. Niestety Rosja nie udostępniła mi takiej drogi, po prostu nie pozwoliła mi na to, żebyśmy sobie na spokojnie z Polski się przenieśli do Moskwy, bo jak widzicie, jednak trzeba przejechać tą granicę rosyjską, żeby jednak do tej Moskwy się dostać, nie? Na przykład jakbym chciał teraz przenieść wojska z, z tej prowincji, na przykład do tej, no to już chyba praktycznie się nie da, dlatego że, że tu jest, są ziemie rosyjskie. Także tak to wygląda. Okej. Dobrze. Poza tym, jak zauważyliście, powiększyłem troszeczkę interfejs, więc jednak jest to dla Was teraz bardziej widoczne. No chyba wygodniejsze bym powiedział nawet. Mm. Dobra.
Okej. Rebelianci są ogarnięci. E, to jest jedna rzecz. Dobrze, i teraz wam pokażę, o co tutaj chodzi. Mamy Serbię, mamy Serbię. Ja Serbii wyślę ultimatum. Nie mogę wysłać ultimatum dla Serbii, bo żeby wysłać ultimatum dla Serbii, to ja muszę e, e, osłabić relacje przynajmniej na minus dziesięć, a żeby to zrobić, to muszę wysłać zniewagę. O, już mi, już mi opinia zmalała. Czekamy, czekamy. W międzyczasie zobaczymy, co się stanie, co się stanie tutaj. Dobra, no i rebelianci są ogarnięci generalnie. E, tutaj wysyłam zniewagę dla Serbii dalej. No i jeszcze raz. No i pięknie. I w tym momencie, jak jest minus dziesięć, w tym momencie, jak jest minus dziesięć, to ja mogę wysłać ultimatum. I teraz ym, muszę zażądać wasala. Jeżeli będę miał wasala, to będę mógł zażądać aneksji. Nawet jest napisane, możesz zarządzać aneksję jedynie od swojego wasala. A wasala w Serbii nie mamy, więc musimy go uzyskać. Jeżeli uzyskam już wasala, będę mógł zarządzać, an-, zażądać aneksję i wtedy po prostu prawdopodobnie cała Serbia już będzie moja. Nie będę musiał toczyć z nimi wojny. Także zarządzamy, chcę zażądać wasala. E, ok. I tutaj powiedzmy na Serbię wyślę powiedzmy trzydzieści chyba tysięcy jednostek. E, no tak zastraszę tą Serbię, nie? Zobaczymy, czy mi się uda za, e, tego wasala uzyskać. Dobra. I, i, i. Odrzucili nasze ultimatum, ale okej, spokojnie. To co my tu mamy? Co tu się dzieje? Coś tu się, coś tu się działo. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Akurat, nie wiem, coś, coś mnie tu przeniosło. Nie spojrzałem, nieważne. Okej, okej. Okej, to jeszcze nie, nie, nie koniec, to jeszcze nie koniec. Po prostu za mało, wo-, za mało, mało jednostek przeznaczyłem na Serbię, dlatego, dlatego to ultimatum się nie udało, ale patrzcie teraz. Jeszcze raz, zarządzam, e, zażądam wasala. Powiedzmy, niech będzie sześćdziesiąt tysięcy jednostek, no i git. No i w tym momencie e, ultimatum zostało zaakceptowane. E, ok, i patrzymy, co się teraz dzieje. E, je, jeżeli bym chciał teraz wysłać ultimatum i uzyskać ziemię serbskie, no to muszę przeczekać dwadzieścia dziewięć tur. Także to tak to wygląda. W międzyczasie, e, zanim ogarniemy sobie Serbię i zanim wam to pokażę, mm, no to, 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 to chyba sobie zaatakujemy Bośnię, nie? Tak z braku laku sobie zaatakujemy Bośnię. Mm, tutaj dokupię kilka, kilka jednostek wojsk.
A, Bośniacy jakoś, szczerze mówiąc, groźni nie są, z tego co wiem. Tutaj sobie jeszcze na granicy dokupię kilka jednostek i będzie git. No i dobra, zaraz zaatakujemy sobie Bośnię. Co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? W sumie to... To nic, dobra, lecimy. Aha, mogę jeszcze dokonać asymilacji. Mam w sumie dużo pieniędzy. Hmm. Potwierdź. No, trzeba, trzeba jednak się w tą asymilację bawić. No, skoro, skoro mam większe, wiecie, już mam większe jakby tereny, tak? Mam już powiększone tereny polskie, bo jednak przejmuję te inne państwa, no to jest coraz, coraz ciężej, dlatego że muszę asymilować te ziemie, yy, które przejąłem, a na to trzeba wydawać grube pieniądze, nie? Co prawda, co prawda mam dobry bilans, bo teraz co turę zyskuję dwadzieścia trzy tysiące yy, złota, więc to jest chyba całkiem nieźle, ale mimo wszystko. Dobra. Tu mają dziewięćset, tu mają dziewięćset. Hmm. Tu sobie przeniosę jeszcze. Tu zrekrutuję. Poprawienie relacji od Indonezji. No spoko. Spróbujmy, spróbujmy e, zaatakować e, Bośnię. Wypowiedz wojnę. Bo wysłać ultimatum raczej nie mogę. Znaczy mogę zażądać wasala, ale e, aneksji nie zażądam, dopóki tego wasala nie uzyskam, więc e, już ja wam to pokażę po prostu na przykładzie Serbii. E, Bośnię sobie po prostu tutaj przejmiemy tak normalnie e, podczas wojny, także wypowiadamy wojnę. Wezwać sojusznika. Serbia jest moim sojusznikiem w sumie, ale ja nie chcę, nie chcę wzywać sojusznika, to mnie nie interesuje, bo ja chcę, żeby te ziemie bośniackie były moje, także jedziemy ostro. Ciach, elegancko. I tutaj. Uuu, no dobra, dobra, dobra. Jest git, jest git. Myślałem, że będzie gorzej, ale tu sobie w razie czego... To mnie troszeczkę zaskoczyli, bo jednak jakieś tam mm, wojska mieli.
Sześć tysięcy! To mnie skurczybyki zaskoczyli. Mogłem, mogłem zażądać tutaj jednak pomocy od Serbii, bo, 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 bo jednak, kurde no. Cholera. Yy, no, także cholera jasna, no. Co ja mam teraz zrobić? Nie wiem, coś tam, coś tam Serbia, coś tam Serbia tutaj robi. Yy, Serbowie coś tam robią, nieważne. Ja tutaj muszę rekrutować jednak te wojska jak najszybciej. No nie spodziewałem się, że jednak Bośniacy będą mieli tyle, tyle, tyle jednostek. Rekrutuj. O, tu mogę. W niektórych prowincjach to praktycznie, praktycznie bardzo mało jednostek wojsk mogę zrekrutować. Nie wiem, od czego to jest zależne. Yy, dobrze. Ale to spokojnie. Myślę, że, że spokojnie. Nie, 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 nie. Przenieś do. A, bo ja się dogadałem z Serbią i teraz mogę przez y, ziemię serbskie przejść tutaj trochę bliżej. Także no spoko, fajnie, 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 super. Przenieś do. Przenieś do. Okej. O, pięknie. Ładnie. Dobra. Git. Nie, nie, dobra, to było chwilowe. To było chwilowe, jak Bośnia tutaj jednak się sprzeciwiła, ale to wiadomo, że ja i tak ich pokonam. Super. Okej. Tu mam siedemnaście tysięcy aż. Także to jest naprawdę spora liczba. Rozejm przedawnił się z Wietnamem. No ale to bądźmy poważni. Wietnam, Izrael, to przecież, przecież nie będę z nimi walczył. Czekajcie, jeszcze sprawdzę na mapie, czy coś się dzieje. Nie, jest wszystko dobrze. Eee, Okej. Idziemy na Tuzla. To Tuz, Tuzla? Tu, Tuza albo Tuzla, nie wiem. Jeden pies, nie? Dziw, dziwna ta stolica, dziwna nazwa. E, Okej. Mm.
No i pięknie. Serbia będzie zaraz, znaczy Serbia. Bośnia będzie zaraz nasza. E, zaoferuj pokój cywilizacji Holandia. No ale przecież ja z Holandią... Z Holandią nie walczę. Nie wiem, o co tam chodzi. Chociaż tak. Zaraz ktoś mi w komentarzu napisze, że ja nadal Holandii całej nie przejąłem, bo jednak jest gdzieś ta wysepka e, holenderska tam. Mm, także jeżeli dobrze pamiętam tutaj. Czy ja mogę wypowiedzieć wojnę Holandii? A. Oni chcą ze mną walczyć, ale jak oni chcą ze mną walczyć, skoro oni mają tylko jedną prowincję? No przecież oni nie mają szans. Ehm, ciekawe, czy ja mogę... Właśnie. Napiszcie mi w komentarzu, jak mogę zaatakować um, tą prowincję malutką tutaj, tą holenderską. E, czy jest możliwość jakoś przepłynąć przez, przez morze, bo szczerze mówiąc nigdy tego nie robiłem. E, także no, to by była fajna informacja od was. A tymczasem tak, Bośnia, Bośnia chce e, rozmów pokojowych. Rozejm z Holandią. Okej. No i teraz, no, no i w sumie, słuchajcie, w sumie Bośnia jest już nasza. Można powiedzieć, że teraz już Bośniacy są nasi. Także elegancko. E, sprawdzę, ile jeszcze tur zostało e, do wysłania ultimatum. piętnaście tur jeszcze. piętnaście tur. E, no to jeżeli piętnaście tur, czekajcie, ile Hiszpania tutaj ma? No Hiszpania jest dosyć duża. Hiszpania jest dosyć duża. Messima. Nie wiem, co to jest Messima. A nie, to, bo to jest Tunezja. A, to jest kawałek Tunezji. E, dobra, no nie, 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 dobrze. E, w tym momencie Macedonia jest bardzo mała. Tylko jak ja bym teraz wypowiedział wojnę Macedonii, czekajcie. Ja mogę na ziemię, słuchajcie, ja mogę na ziemię serbskie wejść. Ja mogę na ziemię serbskie wejść. Także, także zaatakujemy sobie Macedonię jeszcze w międzyczasie. Okej. I stąd e, przenieść do, powiedzmy, tutaj. Nie wiem, jak ta Macedonia jest mocna, ale tak z osiem tysięcy starczy, myślę. Hmm. I tu mamy jeszcze bodajże Albania, tak, to są ziemie albańskie. To są ziemie albańskie.
E, choroba, plaga. Plaga. Jakaś plaga, nie wiem, co tam się dzieje. E, popraw... Zaproponuj sojusz. Pakt o nieagresji. Pakt o nieagresji, bo na razie z Rosją nie chcę walczyć. Także ja tu im wysyłam pakt o nieagresji. Opinia minus szesnaście, wiadomo, bo żeśmy zaatakowali jednak tą Rosję. No to... Kurczę, no trudno, trudno. E, Okej. Dobrze, jakby mnie teraz Ruscy nie zaatakowali, bo będzie wtedy bardzo źle. Ja sobie zapiszę gierkę w międzyczasie. Hmm. Rozejm przydawnił się z Egiptem. Egipt tam... Guernsey, nie wiem co to jest. Rozejm przydawnił się ze Szwecją. Choroba, choroba. O, Ruscy przyjęli pakt o nieagresji, także z ruskimi mamy na razie spokój. A to z tą chorobą, to też możecie mi napisać w komentarzu, o co chodzi, bo często widzę, że w jakiejś prowincji panuje choroba i, i tak naprawdę nie wiem, czy, czy da się to jakoś um, wyeliminować, czy, czy, czy to jest tylko taka informacja, że nie wiem, ktoś tam zachorował, ma, nie wiem, i ma ból głowy, nie wiem, o co tam chodzi, także napiszcie mi. Mm. Okej, zaatakujmy sobie tą Macedonię. Zobaczymy, czy mi się uda ich pokonać. Macedończycy nie są jacyś chyba groźni specjalnie. Jasne. To było do przewidzenia, że, że tak to będzie wyglądać. Uuu, jednak w stolicy mieli prawie dwa tysiące. No, no, no. Cwaniaki. Dobra. Okej. Ogarnęliśmy tutaj sprawę. Czyli Macedonia jest w tym momencie już chyba moja. To ciekawe, to ciekawe, naprawdę. Zaoferuj pokój. Nie no, wiecie, jak tak dalej pójdzie, to ja rzeczywiście cały świat przejmę. Chociaż nie, cały świat to nie ma, nie ma sensu, mi się wydaje, że to będzie bardzo ciężkie, ale powiedzmy jakąś większą część Europy, czemu nie? Czemu nie, tak? Tu jest Polska, tu jest kawałek Polski, nie? Tu jest kawałek Polski. Także no bardzo, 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 bardzo ciekawie to wygląda. Rebelianci, gdzie mamy rebeliantów? No znowu rebelianci, znowu. Ajajajajaj. Znowu zaatakowali. Cholera.
Okej, no to spokojnie, zaraz ich wyjaśnimy. Dobra. Dobra. Dobra, no i, i tutaj już yy, ogarnęliśmy rebeliantów. Poprawienie relacji od Szwecji, super. I teraz szybciutko przenosimy się tutaj. Czy ja mogę wysłać ultimatum już? Jeszcze dwie tury, jeszcze dwie tury. Dobra, słuchajcie, to po, poczekamy już, przeczekamy te dwie tury. Ja sobie zapiszę w tym momencie. Jeszcze jedna tura. Rozejm przedawnił się z Serbią. Okej, dobra, nieważne. I teraz, teraz sprawdzimy, co się stanie. Ja sobie wszędzie zrekrutuję kilka wojsk, w razie czego jakby Serbia chciała mnie zaatakować. Ale spróbuję te, te ultimatum im teraz wysłać. Zobaczymy, czy się zgodzą. Mm, ja jednak, jednak mam... Mi się wydaje, że jednak mam bardzo duże szanse tutaj z nimi. Mm, Okej. Dobra. Dobra. Nie, myślę, że będzie git. My, myślę, że będzie git. Dobra. Sprawdźmy teraz. Wyślij ultimatum, wyślij ultimatum. Zażądaj aneksji. Zażądaj aneksji. Nie wiem ile, ile tam jednostek by trzeba było wysłać, ale myślę, że siedemdziesiąt jeden tysięcy? Spokojnie, wyślij ultimatum. Zobaczymy, zobaczymy, co się stanie. Jest! Widzieliście? To właśnie chciałem wam pokazać, że ja nie muszę, ja nie muszę się męczyć, ja nie muszę walczyć z danym państwem, żeby je przejąć. Wystarczy mieć wasala i, i po prostu zażądać aneksji. I po prostu takim, takim prostym sposobem przejąłem naprawdę sporo, sporo prowincji, tak? Sporo tych ziem. Także no rewelacja moim zdaniem. Rewelacja, ultimatum zaakceptowane i w tym momencie Serbia jest nasza, także możemy praktycznie teraz z każdym państwem tak robić. Oczywiście z Rosją by się to nie udało, bo Rosja jest za duża. Po prostu ro- z Rosją tutaj byłoby bardzo źle. Także w tym odcinku, co wam pokazałem. Oczywiście tam walka w międzyczasie była z rebeliantami. Tutaj przejęliśmy Bośnię i Macedonię. No i wysłałem ultimatum dla Serbii. Także no bardzo ciekawa opcja. Przyznajcie, że, że to jest całkiem fajna sprawa. Dzięki temu mam naprawdę też dużo pieniędzy, bo prawie milion, tutaj prawie dziewięćset tysięcy, także spoko.
No i tyle, no. Także słuchajcie, w tym odcinku z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobało. Skomentujcie to w komentarzach, tak, co o tym wszystkim sądzicie. Czy Wam się odcinek podobał. Oczywiście zostawcie lajka i informacja dla nowych osób, zostawcie subskrypcję, to wtedy żaden odcinek z Age of Civilization Was nie ominie. Także z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Hej!